Focus Nordic, e, dystrybutor wielu marek fotograficznych i filmowych, no i wiele nowości i ciekawych rzeczy. Mnie zainteresował mocno ten statyw. Rafał, opowiedz, co to jest?
Karbonowy statyw i zupełnie inne podejście do stabilizacji. Dlaczego? Dlatego, że do tej pory SmallRig, marka znana głównie z klatek, origowania i zabezpieczenia aparatów, postanowiła wymyślić na nowo stabilizację i statyw. Na czym polega ta rewolucja? Ano na tym, że jedną ręką obsługujemy wysokość całego statywu. Odpuszczając klamrę, mamy statyw zabezpieczony, tak? Idealne rozwiązanie dla wszystkich tych.
Czy już nie musimy tu kręcić, przestawiać?
Nie musimy kręcić, nie martwimy się o to, że ucieknie nam jedna noga i stracimy cały osprzęt, który no, z reguły jest znacznej wartości. E, tutaj mamy pełną obsługę jedną, załóżmy lewą ręką, e, co jest e, no, bardzo ważne w przypadku, w przypadku planów jednoosobowych, gdzie, gdzie musimy wszystko ogarnąć tak naprawdę sami.
Od kiedy w sprzedaży?
Jeszcze dwa trzy tygodnie czekamy na pierwsze dostawy i wchodzimy z tym na rynek.
Tu nawet fotografowie sławni się przyglądają, jak korzystać z tego statywu.